Programu Nasz Sportowy Tydzień. Na dobry początek krótka reklama naszego sponsora. Przedsiębiorco, ubiegasz się o kredyt i szukasz gwarancji poręczeniowej? Mamy dla Ciebie dobrą wiadomość. Otóż gwarancji poręczeniowej w ramach zamówień publicznych udzieli Ci Fundusz Poręczeń Kredytowych Oddział w Działdowie. Siedziba funduszu mieści się przy ulicy Jagiełły siedemnaście. Przyjdź, a fachowy personel załatwi wszystko bez zbędnej zwłoki. Piłka nożna. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo pokonała Pisę Barczewo pięć do dwóch. Gole dla Polonii zdobyli Dominik Lemanek dwa, Michał Rynkowski, Sebastian Szczepański i Wiktor Letkiman po jednym. W najbliższą sobotę Polonia zagra w Biskupcu z Tęczą. W lidze okręgowej Delfin Rybno wygrał z Płomieniem Turznica pięć do dwóch. Gole dla Delfina strzelili Artur Draśpa dwa, Patryk Rozentalski także dwa i Szymon Piórkowski jednego. W sobotę Delfin zagra w Suszu z Unią. Iskra Narzym wygrała Znaki Olsztyn trzy do jednego. Bramki dla Narzymia zdobyli Dawid Arczewski dwie i Wiktor Kulczyński jedną. W sobotę Iskra zagra z Błękitnymi Orneta. W klasie A M K S Działdowo rozgromił Awistę Łążyn dziesięć do zera. Łupem bramkowym podzielili się Damian Kalisz dwa, Robert Malulu dwa, Adrian Zasadzki, Krystian Jędraszek, Jakub Kociela, Adrian Bumbalicki, Franciszek Brzeziński i Hubert Madej po jednej. W sobotę M K S grać będzie z Jordanem Kazanice. Wel Lidzbark niespodziewanie uległ Żakowi w Jamielniku jeden do trzech. Bramkę dla Welu zdobył grający trener Patryk Wodzicki. W sobotę Wel zagrał u siebie z małym Jeziorakiem Iława. Pięć lat biegania w Malinowie. W sobotę odbył się sto dziewięćdziesiąty siódmy bieg na pięć kilometrów w rakc-, w ramach akcji Parkrun. Były to piąte urodziny biegania po leśnych ścieżkach w malinowskim lesie. Przez pięć lat w każdą sobotę zbierają się pasjonaci biegania, by zaliczyć swoje pięć kilometrów. Przez ten czas uzbierało się ponad pół tysiąca startujących. Nad wszystkim pieczę sprawuje kilkanaście osób wolontariuszy. Rekord trasy należy do Michała Karbowskiego, czas piętnaście pięćdziesiąt cztery wśród panów, a do Martyny Konarzewskiej wśród pań wynikiem siedemnaście pięćdziesiąt trzy. Wiele osób ma na swoim koncie ponad sto biegów w Malinowie. Rekordzistą jest Leon Mederski z Działdowa, który zaliczył ponad sto siedemdziesiąt biegów. Rekord frekwencji padł właśnie na piątych urodzinach. Startowały dziewięćdziesiąt dwie osoby. To tylko liczby, ale przecież parkrun to nie liczby, a przede wszystkim spotkania ludzi pełnych pasji, energii do biegania.
Biegaj, truchtaj, maszeruj razem z nami w każdą sobotę o dziewiątej. Zachęca Marzena Nąć. Dekorglass pozyskał nowego zawodnika. Do składu tenisistów Działdowa doszedł jeszcze jeden zawodnik. Jest nim Japończyk Yuto Kizukiro. Ma on dwadzieścia dwa lata i w maju klasyfikowany był na sześćdziesiątej czwartej pozycji w rankingu światowym. Przypominamy, że Superliga Tenisowa rozpoczyna rozgrywki dziewiątego września. Działdowska Dycha. W niedzielę czternastego sierpnia rozegrana została Działdowska Dycha z okazji urodzin Działdowa. Uczestnicy biegali ulicami Działdowa w pobliżu stadionu i mieli do pokonania dwie pętle po pięć kilometrów. Jako pierwszy zameldował się na mecie Mariusz Dębowski z Lidzbarka i uzyskał czas trzydzieści dwa trzydzieści dwa. Wśród pań najszybsza była Martyna Konarzewska z Działdowa z wynikiem trzydzieści sześć trzydzieści dwa. Startowało stu szesnastu uczestników, a każdy, kto ukończył bieg, uhonorowany został pamiątkowym medalem. Był to już siódmy bieg na dziesięć kilometrów, którego organizatorem był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Działdowie. Siatkówka plażowa. Z okazji urodzin Działdowa rozegrano turniej siatkówki plażowej o Puchar Burmistrza Miasta. Startowało aż piętnaście par. Pierwsza czwórka. Bracia Koska, Sopot, Pietrzak Błaszkowski, Olsztyn, Bierdnik Wiśniewski, Lipowiec Nasielsk, Uciński, Konarzewski, Działdowo. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, a my żegnamy się hasłem Ukraina ciągle walczy. Chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.